Tak wygląda Capcut od środka. Wybieramy pierwsze ujęcie. Szukamy jakiegoś ładnego ujęcia w naszym filmiku. O, powiedzmy, że chcę zacząć od tego ujęcia. Co robię w tym momencie? Klikam w przycisk podział. Powiedzmy, że chcę zakończyć na tym ujęciu. Klikam znowu podział. Mam już wybrany fragment, od którego chcę rozpocząć mój filmik. Teraz biorę ten fragment i przesuwam go na początek. Teraz jak usunąć fragment filmiku? Powiedzmy, że chcemy resztę filmiku naszego usunąć. Klikamy na tą część, którą chcemy usunąć i przycisk usuń. Jeżeli usunęliśmy coś za dużo, to zawsze tą strzałeczką, która jest tutaj, możemy cofnąć nasze usunięcie albo wrócić do ustawień wcześniejszych.